No, dzisiaj będziemy wycinać z wyspy tej, ponad kilometr ma długości, takie zakrzewienia, zadrzewienia, żeby pomóc ptakom na wiosnę.
Tutaj to wiadomo, nie bardzo jest jak. I później jakoś tędy sobie wejdziemy. O. Dobra. I stamtąd mam takie właśnie swoje miejsce też do obserwacji.
Uwaga, uwaga, uwaga na nogę.
Tak? A, no to
Mam nadzieję, że dzisiaj się pojawi gdzieś.
Ale to z tego roku?
Płyniemy, płyniemy.
Ale była wypuszczona z innymi w jednym miejscu i pozostałe, były na przykład wypuszczone trzy, dwie już były we Francji razem, trzymały się w sierpniu, a ta została tak długo.
Na wyspę ponad kilometr ma.
Nie wiadomo, od czego to zależy.
I to poleciały razem, były razem cały czas?
Razem cały czas, no. Ale nie były blisko. Parę kilometrów od siebie były wypuszczone. Super, ale ta została, to też jest fajne.
Ale dzisiaj puszczaliście drona, tak?
Nie, dzisiaj jeszcze nie.
A.
Nie tego roku, bo ja nie mogę zatrzymać na nich, bo...
Oto wyspa. Uuu. No i dobrze.
Uwaga, bo to jest
Dotarliśmy.
To też,
Cześć, Robert.
Kacper.
Kasper?
Kacper.
Okej, może zapamiętam, chociaż mam z tym problem. <laughs> O, jaka fajna lunetka.
A ten drugi?
A, dobra.
A to wyspa,
Jesteś sam?
w której będziemy pracować.
Dobra, super. Zaraz będę.
Sprzęt.
A, dobił coś. Kurde, właśnie zaraz. Mariusz tu, ale z kosą, fajnie.
Fajnie.
Wiesz, dlaczego zostawiam dwie? Bo to są niezmieszane i mamy
Budka dla nurogęsi.
Gągoła. W Puławach piękna ta.
Łukasz, uważaj, żebyś nie spadł.
No dzięki. W Puławach <laughs> mieliśmy na wysokości Wólki Gołębskiej piękną rodzinkę z małymi gągołami.
O. No w Puławach to w parku się lęgły. Nie wiem jak teraz jeszcze.
No, ale to w Wólce to gdzie by były? Asystent.
Podejrzyj do płota.
Asystent wejdzie po drabinie.
Ta?
Przyjemny sprzęt.
Tak?
Profesjonalny.
No to fajnie. Jak wrażenia z koszenia?
Pozytywnie.
Super. Piła ostra, sama chodzi.
Sama jedzie.
<laughs> No fajnie.
A Kobylasek nie chciał przyjechać? Nie mógł?
Jak wrażenia z koszenia?
Wspaniale, jakiś pożytek z tego bardzo fajny będzie.
No właśnie, a jaki będzie?
Także
Możesz wyjawić tajemnicę?
oczywiście, no tutaj przyznam, że jestem świeży w temacie. Pierwszy raz biorę w takiej inicjatywie udział, no ale z tego, co mi się obiło uszy, mają tu być miejsca lęgowe dla ptaszków.
Ja też, ja też.
Gatunku ptaszków nie pamiętam, ale myślę, jakikolwiek by nie był, to jest jakiś taki, powiedzmy, nasz pokłon w stronę natury, żeby ją utrzymywać jak najbardziej przy życiu, można powiedzieć, bo niestety wszystko się kurczy, więc trzeba pomagać.
No, mewy głównie chyba. Tak. No i fajnie. No dokładnie. No.
No, teraz już jest wiatr. Dobra.
Otrzymaliśmy koszulki piękne, proszę bardzo. O. <laughs> Jakie ładne koszulki mamy, tak?
O, nie, sieweczkę ma
Podoba się koszulka?
Bardzo ładna koszulka twarzowa.
obrączkę. Zrobiłem zdjęcie, wiesz co, słabo widać.
Tak jest. O.
Jak ma zabrudzone.
Doskonała.
Ona przybrudzona jest ta obrączka, ale w poście puścimy zdjęcie.
Wszyscy mają
Flagi nie, ten, nie dajecie flagów.
Sieweczką nie zakładam. Na szczęście sieweczki mają normalne, okrągłe, bo flagi to
koszulki. Normalnie taki team
Wspaniała koszuleczka.
Ej, to ten.
ale jak się flaga ustawi z wiatrem, no to wtedy nie widać.
ptasio uzależnionych lub ptasiolubów.
A sieweczka, jakby nie zrobić, to widać to ładnie.
Ej, fajnie.
Dobra, no.
Zrobię zdjęcie?
Podpisy już potem, będę chodziła przy ognisku, nie teraz.
Chodź to.
Super, no.
Właśnie, bo tak się zastanawiałem. No tutaj powiem ci, na pewno będą sobie zasiedlać to miejsce, nie? Na pewno. Mają fajne warunki. Wysokie to wiesz. A tutaj to... Nie.
Ale to chodzi. To takie zdjęcia. No na przykład jak Maciek skoczył ten, to jak Maciek w koszulce FPH w październiku, to są lepsze zdjęcia niż zdjęcia królika.
O, podróżnicy. Podróżnicy.
W zimie trzeba zrobić akcję.
Jeszcze będzie akcja, może w listopadzie.
Listopad albo grudzień chyba też robiliśmy.
Ja chodziłem na zimowe liczenia, to jest taka, była taka ekipa kajakarzy, ten, że pływali Wisłą, nie?
Na dwa razy jednak.
Jedziemy. Jak było?
Zobaczymy te, wiesz, na wiosnę.
Żegnamy się z wyspą. Fajna tam ta wyspa. O, nawet schody są. Ba. Jak pięknie wycelował. O kurde. To może dawaj, to ja. A ty wszystko masz? Nie. Jeszcze nie masz. Dobra. To...
To dzięki wielkie.
No dzięki, cześć, cześć. Wszyscy filmujemy Łukasza, jak tam pływa. O. Raz, dwa. Fajny ten. Pożegnanie z Wisłą.